W podjarocińskiej Golinie zlokalizowane są tereny inwestycyjne, na których mieści się kilka dużych firm. Ciężkie samochody dostawcze podążają tu przez centrum wsi ulicą Dworcową, bo nie mają innej możliwości dojazdu. Jest szansa, że wkrótce się to zmieni dzięki perspektywicznym działaniom samorządu. Gmina Jarocin planuje budowę alternatywnej drogi od ulicy Asfaltowej do drogi na Obrę. Mieszkańcy miejscowości wielokrotnie zwracali się do Urzędu Miejskiego w Jarocinie o odciążenie ulicy Dworcowej i wybudowanie dodatkowej drogi. Konieczność inwestycji podkreślali także miejscowi radni, m.in. Marcin Półrolniczak, który już w grudniu 2018 roku na jednym z zebrań wiejskich apelował o powstanie drogi, podkreślając, że inwestycja jest niezbędna. W marcu 2019 roku do burmistrza Adama Pawlickiego wpłynął wniosek sygnowany podpisem blisko 100 mieszkańców, w którym zwracają się oni z prośbą o wybudowanie dodatkowej drogi odciążającej ulicę Dworcową. Uskarżali się wówczas na duże utrudnienia spowodowane zatłoczeniem drogi. Wskazywali, że brak innego dojazdu do terenów inwestycyjnych ma wpływ także na bezpieczeństwo mieszkańców. Przy zatłoczonej ulicy Dworcowej, poza zabudową jednorodzinną, znajduje się także przedszkole, apteka i market.
Cały czas pracowaliśmy nad tym, aby to żądanie, tą prośbę mieszkańców spełnić. I przychodzi czas na to, żeby zacząć realizację. Mamy w tej chwili gotowe projekty, plany. Jesteśmy gotowi do złożenia wniosku do Krajowego Funduszu Rozwoju Dróg. Będziemy budować alternatywny dojazd ulicą asfaltową do ulicy na Obrę i tam przez tory wtedy można będzie dojechać do Farmio, do strefy ekonomicznej, a na prawo do zakładu Biernackiego. Wtedy zupełnie można tak naprawdę pominąć centralną ulicę, aby troszeczkę odciążyć mieszkańców od tego uciążliwego transportu ciężarowego.
W kwietniu 2019 roku magistrat poinformował, że gmina Jarocin podjęła kroki, które mają na celu rozładowanie ruchu w centrum Goliny. Samorząd zlecił bowiem wykonanie dokumentacji projektowej na budowę łącznika drogowego do terenów inwestycyjnych od ulicy Asfaltowej do drogi na Obrę. To najkorzystniejsze rozwiązanie. Planowanie przebiegu alternatywnej drogi z innej strony Goliny byłoby droższe. Dlaczego? Ponieważ trzeba by wówczas wybudować nie tylko dłuższą drogę, ale także konieczne byłoby wykonanie infrastruktury towarzyszącej, np. wiaduktów czy mostków. Działania związane z opracowaniem dokumentu zakończyły się w grudniu 2020 roku.
Obecnie samorząd gminy oczekuje na wydanie przez Starostwo Powiatowe w Jarocinie decyzji na realizację inwestycji. Po uzyskaniu wymaganego pozwolenia gmina złoży wniosek o dofinansowanie w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Jeśli w 2021 roku uda się pozyskać dofinansowanie, to inwestycja będzie realizowana już w przyszłym roku. Nowe, dodatkowe połączenie drogowe do terenów inwestycyjnych odciąży ulicę Dworcową od ciężkiego transportu. Dzięki budowie drogi zwiększy się komfort i jakość życia mieszkańców nie tylko ulicy Dworcowej, ale całej Goliny.